Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin i Ethereum, duży spadek wczoraj. Straciłem zyski z pompki Fed, cały ten ruch siły Fed zniknął. Zamknąłem pozycję, bo widzę, że ostrzeżenie o rosnącym klinie Bitcoina, o którym mówiłem, się sprawdza. Przejdziemy do analizy technicznej Bitcoina i Ethereum. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i włączcie dzwonek. Teraz zajmijmy się analizą techniczną Bitcoina. Du, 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 B, D, D, B. I widać, że ten wzór Bitcoina, przed którym ostrzegałem, zaczyna się realizować. A Ethereum miało wczoraj ogromny spadek. Mieliśmy około 8% spadek na Ethereum. Bitcoin doszedł do 109 tysięcy, 108 tysięcy, ale widać, że rosnący klin, o którym mówiłem, niestety się sprawdza. Rośnie napięcie, rośnie presja, w końcu przebija podstawę klina. Niestety sytuacja znów stała się niedźwiedzia. Próbował wrócić do trójkąta, by wypchnąć się, ale nie udało się. Widać, że to było wtedy, gdy Fed pompował. To było idealne załamanie klina wzrostowego. Mieliśmy załamanie, a potem retest. Widzicie, to był klin wzrostowy, budujący presję, a potem Fed, potem załamanie, Fed zmienił kurs, nastąpił retest, a potem znów załamanie. Powinienem był zamknąć przy pierwszych oznakach retestu tutaj. To byłoby mądre posunięcie. A potem po prostu spadło. Już jest na dole. Bitcoin spadł z rekordowego poziomu 124 tysiące sprzed 2 tygodni. Obecnie jest to spadek o 12,8%. Niestety ten rosnący klin się realizuje. Teraz mamy wsparcia na... To są linie wsparcia, które narysowałem. Mamy wsparcie na poziomie 109. Mamy linię wsparcia na 105. Mamy linię wsparcia na 99. To są linie wsparcia, ale główna linia trendu jest tutaj. Jak widać, przez ostatnie 3 lata to była główna linia trendu. Więc teraz możemy mieć duże załamanie paniki. Stochastic jest jednak wyprzedany na wykresie dziennym. CryptoGuru Bot na wykresach tygodniowych nadal pokazuje niebieski sygnał kupna. To był niebieski sygnał kupna od 20 tysięcy. Wskaźnik Bitcoin wystrzelił sprzedaż przy 124K, kupna jeszcze nie. A Stochastic teraz bardzo szybko spada. Squeeze mop szarzeje. Na wykresie dziennym jesteśmy już wyprzedani. Na wykresie dziennym jesteśmy już wyprzedani. Bitcoin spadł do 108 600 i odbił o 1K, ale nie wygląda dobrze. Zeszliśmy teraz do poziomu wsparcia. Mamy małe odbicie od wsparcia. Pierwsze ważne wsparcie jest na poziomie 105.
Na wykresie 4-godzinnym widać załamanie. Odbicie od pivotu Fed ze 111 do 117 było dobrym momentem na zamknięcie. Popełniłem błąd, oddałem zyski i potem nastąpił swobodny spadek. Opublikowałem na X, gdy zamknąłem pozycję. Mam 110 200 obserwujących na X. Zamknąłem transakcję BTC, ETH, TON z powodu rosnącego klina na wykresie Bitcoina. Mój zysk z Ethereum przy 4900 sięgał prawie 100 tysięcy dolarów, ale spadł do 12 tysięcy. Moja transakcja Bitcoin, którą zbudowałem od 112 w dół K, to była transakcja 6 BTC, a TON spadł o 5K, więc straciłem. Wycofałem się z tych transakcji. Konto w tym miesiącu miało dzikie wahania. Ogromne wahania w tym miesiącu. Byłem od 878 do 979, potem spadek z 879 do 890, oddając 100K. Zarobiłem 100K w tym tygodniu, potem oddałem to przy spadku. Miesiąc wahania 960, 868, 970, 878, 978. BTC sprzedałem po 110, spadł do 108, teraz odbicie. Pierwsze zlecenie kupna 104 za 2 BTC, potem 100K, potem 93K. Mam rozłożone zlecenia kupna. Dla Ethereum mam na 3900, 3500 i 3300. Ethereum też mocno spadł w ostatnich dniach. Byliśmy na rekordowym poziomie 4900. Od tego czasu spadł o 13%. Ogromny spadek wczoraj w nocy. Wczoraj odbicie do 4600, potem spadek do 4300. Szczerze nie wygląda to najlepiej, no ale opieram się na tym rosnącym klinie. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Właśnie mieliśmy duże odbicie. Bitcoin właśnie spadł. Zamknąłem na 110 kilka godzin temu. Spadł do 108600, potem odbił do 109500. Zobaczmy, jak ten rosnący klin się rozwinie. To jest, zamknąłem po załamaniu tego rosnącego klina. Idealny retest, potem załamanie, więc klin gra perfekcyjnie. Więc ten rosnący klin teraz się realizuje. Zobaczmy, jak nisko spadniemy. Niestety, główna linia trendu schodzi aż do poziomu 93. Nie sądzę, by spadło do dołków na 76.
Mamy mocne wsparcie na 93, 90, 100 i 105. Zobaczmy, jak nisko zejdziemy. Nie spodziewałem się takiego spadku po decyzji Fed. Powinienem był zamknąć po komunikacie Fedu. To klasyczne kup plotkę, sprzedaj fakt. Po wiadomości, po tym skoku mogłem zaoszczędzić 100K na transakcjach, zachować zysk, a potem to spadło. To idealny przykład rosnącego klina. Mam nadzieję, że się mylę, ale mam rozłożone zlecenia w dół. Jest. Dołącz do nas na Telegramie. 208 osób online. Ludzie dyskutują, dzielą się transakcjami, analizują wykresy. Bitcoin spada. Wzór Adama i Ewy, który wskazałem, niestety się sprawdza. Powinienem był poczekać z budowaniem pozycji w Bitcoinie. Nierozważnie, bo mieliśmy Adama i Ewę, który się załamuje i rosnący klin na większym interwale, który teraz się realizuje. Cel to 87K, ale szczerze wątpię, żebyśmy spadli tak nisko. Byłbym zaskoczony, gdyby tak się stało. Powinniśmy odbić się od średniej 200-sesyjnej, która się zbliża. Średnia 200 jest na 103K, ale Bitcoin niestety spada. Nie mam teraz aktywnych transakcji. Prawie wszystko w gotówce. Jeśli chcesz handlować, sprawdź linki pod filmem. Bonus Bybit 60K. Główna giełda Weex bez KYC $200 bonusu. Weź udział w kursach i dołącz do nas w handlu. Weex ma konkurs, Bentleye i 2 miliony dolarów do wygrania. Możesz dołączyć tam. Oto zyski widzów. Jeden kupił dom za 2 miliony dolarów. Wzrost o 122 tysiące. Portfel osiągnął milion. Przeszedłem na gotówkę. Jeszcze kilka dni temu Ethereum było... Wczoraj Ethereum odbiło do 4600. Byłoby miło. Otworzyłem pozycję na 4200, by zamknąć na 4900. Mądry ruch przed ogłoszeniem Fed. Potem spadło bez odbicia, co ciekawe. Głównie dlatego, że stopy procentowe są wysokie. Po drugie, płynność na rynku wysycha. Po trzecie, rząd USA nie kupuje bitcoina, a na tym opierał się rajd, więc teraz mamy duży spadek. Zobaczmy, jak nisko spadnie. Może to była świeca likwidacyjna, ale rosnący klin niepokoi, więc przeszedłem na gotówkę. Ja chronię kapitał. Kupowałem dużo po 20 tysięcy, 17 tysięcy. W 2023 handlowałem na szczycie, teraz prawie wszystko w gotówce, nie spot. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Zobaczmy, jak nisko spadnie Bitcoin. Mam zlecenia kupna na 105, 103, 90, 198. Będę schodził po drabinie, ale powoli. Nie wiemy, jak głęboki będzie ten spadek. Kocham was wszystkich. Miłego dnia. Dajcie znać w komentarzach, czy to była dobra decyzja i kilka wniosków. Powinienem był zamknąć po ogłoszeniu Fed w piątek. Mieliśmy mocną pompę. Mądrzej byłoby zamknąć i zatrzymać 100 tysięcy zysku z Ethereum, Bitcoina i Tona niż oddać wszystko i jeszcze trochę stracić. Mam ustawione zlecenia kupna na niższych poziomach, ale nie jestem w spocie. Po prostu kupuję, handluję z dźwignią, ale jestem doświadczonym traderem i robię 20x na wybiciach. Jeśli jesteś nowy, polecam spot. Kupuj bitcoina i Ethereum na raty w DCA. Nie inwestuj wszystkiego na historycznych szczytach. Najlepszy moment na inwestycje był na dołkach. Kocham Was, miłego dnia i do zobaczenia jutro.